Cześć, z tej strony Karolina Pytlarz, kanał fanaberriess. Dzisiaj chciałam Wam pokazać całkiem nowe, nowiutkie nowości z Przez okienko wróżkowe. Dostępne w trzech kolorach, w wersji drukowanej i naklejkach. To jest właśnie super nowość u Ani. Właśnie można kupić sobie wszystkie digi, które były do tej pory w sklepie w wersji z naklejkami. Ja tutaj mam na razie wersję drukowaną, zieloną oczywiście <laughs> dwa razy, no bo tutaj są takie listki i pomyślałam, że może do kompozycji fajnie będzie właśnie, jak będę miała podwójnie. I mamy właśnie taką wróżkową serię i zbliżają się urodziny okienka i prawdopodobnie one będą też w takim właśnie wróżkowym klimacie. I tutaj mamy żabki, jelonki, mamy dmuchawce, wróżkę, taki właśnie domek a la drzewo trochę, a la grzybek, ważki i tutaj też jeszcze wróżki, królisia i takie gałązki różne. W wersji fioletowej mamy takiego grzyba z drzwiami i takie po prostu grzybki w odcieniach fioletu. Mamy też troszkę dmuchawców, domek na drzewie też również fioletowy, motylki, wróżki, ważki i taką girlandę z lampionami. I te kwiatki są takie piękne. Nie wiem, czy to tak widać jak u mnie, ale jest. <laughs> Są piękne te kwiatuszki. I tu jeszcze wersja różowa. Nie wiem, czy ja mam tu zimne, czy ciepłe światło. Coś mi nie pasowało właśnie. Tak, jeszcze raz. Wersja zielona. Mogły wyjść trochę cieplejsze te kolory. Wcześniej zielone, fioletowe i różowe. Też jest ten domek w drugą stronę. Ptaszki, wróżki, też właśnie girlanda w różowym kolorze i taki domek z drzwiami, taki bardziej tu rozrośnięty. Jeszcze wychodzą takie mniejsze grzybki. Także przeurocze, przepiękne po prostu, tak mi się podobają. Ja je oczywiście pomieszam. <laughs> Mam pomysł już na inspirację właśnie. Już ostatnio chciałam coś takiego robić, <clears throat> ale mi coś tam brakowało, nie wiedziałam co, jak i to zostawiłam. No jak teraz ten arkusz zobaczyłam, te arkusze różne, te kolory tutaj i elementy, to po prostu to jest to, co mi brakowało do tego projektu. Także to są pierwsze nowości. I tu mam kolejne nowości, ale już no, <laughs> nie takie nowe. Mam też, tak, wzięłam sobie takie ciemniejsze zielone mikrokulki, bo nie mam takiego ciemnego koloru, mam jaśniejsze. I są teraz takie nowości dostępne w sklepie do złożenia zamówienia. Jedne to są właśnie tekturki, takie ptaszki, mini takie kwiatuszki, takie jakby pączki tej róży i motylki. A tutaj w klisza i ona jest chyba w rozmiarze ATC. Tak mi się to tak idealnie na ATC się właśnie nada. I jest to, no to w drogę takie znaczniki na mapie, na przykład aparat i taka trawka, albo takie, jak to się nazywa? Albo taka rafa koralowa. Także takie gratisy tekturkowe i takie gratisy. Tutaj jest dziękuję za złożenie. Tyle radości, ile ma ich stworzenie. <laughs> Przeczytam wam to, ale miłe. Dziękuję za złożenie zamówienia w naszym sklepie. Mam nadzieję, że praca z naszymi produktami sprawi Ci tyle radości, ile mi ich stworzenie. Przesyłam Ci jeszcze nasz gratis. Miłego dnia. Pozdrawiam Cię, Ania. I tu jest kawałek też jednego z niedawnych arkuszy z jeżykami. Takie miłosne i takie maki też. Serduszko też fajne. A tutaj taki smaczek na zachętę, takie stemple, jeżeli ktoś nigdy nie pracował ze stemplami Ani, to tutaj ma okazję sobie wypróbować listki, gałązka i tutaj na chrzest, na urodziny i taki napis łap chwilę. Także super, to jest super gratis, tak mi się wydaje. Nie wiem, czy tutaj nie dobrze pokazałam, ale tutaj są jeszcze te. Wziąłem sobie też takie tekturki, shaker, to są 3 rameczki. Na ATC też właśnie.
specjalne i właśnie takie karty, takie strony też można fajnie to wykorzystać. Myślę, miałam jakiś na to pomysł i teraz <laughs> myślę, o czym ja myślałam. I tutaj mam stempel napis. I te takie, które odbijam ręcznie, to ja sobie podbijam na takiej piance, które chcę właśnie nie odbijać w całości, tylko tak gdzieniegdzie. I tu mam trzy już takie właśnie podklejone, bo nie muszę wtedy sięgać po bloczek i mogę sobie też wygiąć, że nie odbije mi się w całości, tylko troszkę. Więc tutaj te trzy, no i ten też tutaj na pewno sobie podbiję, bo tak to raczej ze wszystkich korzystam na bloczku i tak jest mi wygodniej. I tu po prostu właśnie to jest taki arkusz, mniej więcej A4. I po prostu przykładacie i odcinam na równi ze stemplem i już mogę sobie odciskać. Ściągam to, bo właśnie wtedy można fajnie to wygiąć, ale nie jest to konieczne. To jest tylko dlatego, że tą piankę można właśnie też jeszcze przykleić na bloczek akrylowy, czyli tak samo jak działa jak stemple po prostu. I to jest zabezpieczenie do niej. Dziecko dzisiaj nie miało drzemki i po prostu robię co mogę, żeby nie zwariować. I tu mamy tak, i wtedy mamy taki właśnie nie w całości odbity, tylko możemy go sobie wygiąć i jest taki kawałek. Ja lubię taki efekt, dlatego tak. Znaczy można też nie podklejając taki efekt uzyskać oczywiście, ale tak jest zdecydowanie szybciej. <laughs> Przy trójce dzieci wiadomo, liczy się czas. <laughs> Także taki arkusz kosztuje chyba około 30 zł tej pianki, więc no dużo taniej wychodzi w sumie i tak sklejenie tego niż taki gotowy stempel.
I tutaj mamy kolejne nowości. Pełno masek teraz nowych wyszło u Ani. To jest akurat jedna starsza z taką oponą i butami, ale właśnie wakacje się zbliżają, więc myślę, że może mi się przydać. Jest taka żurkowa, delikatna maska. Nie pamiętam, jak one się nazywają niestety, więc Wam nie powiem. To jest takie drzewo. No można tu ptaszka jakiegoś posadzić. Albo właśnie do tych wróżek. Będzie fajnie wyglądać. Tutaj takie elemele takie. <laughs> Tak mi się kojarzy z takimi zawiaskami. Tu mamy takie piękne, piękne listki róży. Takie właśnie z tymi kolcami. Ślicznie to wygląda i Ola chyba już tego używała też, mi się wydaje, i ślicznie to wychodzi. Tutaj takie okna, drzwi. Różnie można tutaj sobie też jeszcze coś dorysować. I takie ATC można właśnie nawet sobie spróbować zrobić. Teraz tak mi przyszło do głowy. Tego na pewno Ula używała i to wygląda po prostu bosko. Ślicznie to się odbija. Muszelki różnego typu, rozgwiazdy do takich morskich projektów. I tu mamy też coś, co super będzie wyglądać na... Aha, i tu mamy jeszcze te fale, bo te większe maski zawsze u góry mają coś ciekawego. Tak jak... Nie dadzą mi nagrać spokojnie. Tak jak tutaj tą trawę sobie odbijałam, tak samo właśnie można zrobić fale w ten sam sposób na pracy. Tu mamy coś, co będzie fajnie wyglądać w każdej pracy. Taką delikatną właśnie, nie wiem jak to nazwać, taki damask też chyba. Ja bardzo lubię takie wzory i pięknie to wygląda. I u góry mamy też takie koroneczki. Można odbić sobie pod warstwę, wystające takie z warstwy. I to nie wiem, czy Wam pokazywałam, ale mam też jeszcze takie babeczki. I już odbijałam te babeczki. Niech no tylko znajdę mój art journal. Na dniu scrapbookingu właśnie prowadziłam live'a. Co ja powiedziałam? Nie wiem, co ja powiedziałam. Z okazji Dnia Kolażu prowadziłam live'a z kolażowym właśnie moim dzieciom ukradłam gazetkę. I tutaj jest taki wpisik. Też tutaj są wszystkie produkty od Ani dookoła. Są właśnie takie stópki, Nie wiem, czy to jest dzik. Nie, to jest dzik, to jest wilk albo pies. Tutaj też jest nawet kurka. I właśnie tu, a tutaj odbiłam sobie, robiłam według inspiracji Beaty chyba tęczę. I tutaj odbiłam te babeczki na biało. I troszkę je właśnie potem pokolorowałam tymi tuszami, którymi robiłam tło. I tak właśnie fajnie nigdzie je widać. Także takie, tu jest też właśnie ta kratka, jest ten stempel taki ten podróżniczy, te notatki takie vintage'owe. Także no, tak fajnie. <laughs> Naciapałam. <laughs> Naciapałam, ale bardzo mi się podoba. Tak i to wszystko na to wygląda. Tu jeszcze Wam mogę pokazać, zrobiłam ATC z tą maską z bambusami i tylko grafikę pandy do tego dołożyłam. Miał być jeszcze napis, ale nie zdążyłam teraz do Łodzi właśnie zrobić i takie właśnie atyciaki też były, tylko że jedna jest tylko z tym mchem dookoła, a drugie inne są z tuszem. Także takie zabawy. Tu się będę też bawić jeszcze właśnie z tymi maskami. Zobaczymy, co tam wymyślę. Tak, cieszę się właśnie z tego stempla, bo mi brakowało takich napisików, gdzie ja tutaj dałam. Dziękuję za oglądanie. Uciekam do tych moich dzieci, które tam się już niecierpliwią, bo chcą iść na lody. Witajcie jeszcze raz z powrotem. Dogrywam, bo zrobiłam pracę, już poszła inspiracja właśnie w czwartek z tymi grafikami. I taką zrobiłam ramkę. No to jest odwrócona kanwa, taki shadow box z tymi wróżkami właśnie. Stworzyłam taką <clears throat> krainę wróżkową i użyłam tutaj trzech masek. Jeszcze jedna. Where are you? Zostawiłam ją chyba na umywalce, ale ona jest tutaj takie listki róży. No trochę mało ich widać, w końcu zasłoniłam, no ale są, musicie wierzyć mi na słowo. Odbiłam tutaj drzewo i dorobiłam konar tu z boku.
A na framudze, tutaj na tej ramie jest ta maska taka koronkowa. Ozdobne heksagony. Takie, tu jest heksagon, ale w środku jest jeszcze ozdobny. Ozdobny ażurek i ona jest tutaj gdzieniegdzie dookoła. Idź za sercem to jest z napisów chyba dla grzecznych dziewczynek. Teraz się <laughs> zastanawiam. Nie. Bo jeszcze robiłam ATC <laughs> z tego. Ale one było z tego arkusza do ATC podróżniczego. I to był napis tutaj idź za sercem właśnie i jest wróżka. W sumie tylko jeden kwiatek jakoś tak mi nie pasowały za bardzo. I tutaj też te paprotki, grzybki, nawet ptaszka tu włożyłam. <clears throat> I jakoś tak, żeby nie było łyso na tej ramce, to posypałam brokatem. Znaczy najpierw zrobiłam kamyczki, potem to zielone. To jest mika z 13 Arts. A na koniec właśnie pozłociłam wszystko, że wszystko się tak błyszczy fajnie. Bardzo mi się to podoba. Jest to takie dosyć przestrzenne. Boki też jeszcze pociągnęłam złotym woskiem. Tak nie widać tego. Może za bardzo, ale się błyszczą. No i motylków dużo, króliczka nawet tu zmieściłam. I takie suszki gwiazdkowe. Żeby trochę tutaj przyciemnić, <laughs> może, nie wiem. Już nie wydaje mi się tak cukierkowo całkiem, jak są te takie suche gałązki. No i mech w trzech kolorach. Najciemniejszy z tyłu, ciut jaśniejszy z przodu. Też tego nie widać, że ten jest różny od tego. Ale jest, naprawdę musicie mi uwierzyć, są trzy kolory, żeby też głębię w tym projekcie też taką zbudować jako złudzenie optyczne. A wszystko jest pokolorowane tym nowym Color Glow Peridot, który możecie zobaczyć w poprzednim filmie. Trochę oliwinu też tu starałam się dodać, ale nie ma go za dużo. No i tak to. Taka rameczka. Nawet nie wiem, ile ona ma.
20 na 20, bo to kwadracik, czyli taki shadow box. Zrobiłam też ATC <laughs> dzisiaj w nocy, bo byłam dzisiaj odwiedzić Paulinę. Mapa skrapuje. I zrobiłam jej ATC, bo miałam jej wysłać razem z tą paczką wcześniejszą, ale zapomniałam i właśnie wygląda tak. <laughs> Jest tam domek taki na drzewie. Nie ma wróżki, bo za duże są tutaj te wróżki w tych arkuszach. A że to są właśnie takie kupne, gotowe wydruki, no to nie ma pomniejszonego. I grzybki. Powycinałam grzybki i włożyłam grzybki, no i też nie motylek, tylko ważka. I tam jest właśnie napis z grzecznych dziewczynek. Tak opisuję z pamięci, bo nie wiem. I tam jest też ta maska właśnie, nie mam przed sobą tego. Jest tam też maska ta z tymi liśćmi róży i przeciągnięte właśnie przez żel, pasta żelowa z takim fioletowym brokatem, który też jest na mchu włożony i jest też kwiatek <clears throat> taki większy od papierowe prezenty od Agaty i takie mniejsze, które dostałam w jakiejś wymiance w takich malutkich słoiczkach. Także tak się prezentuje. I już mam oczywiście pomysły na inne ateciaki. Myślę, żeby do Katowic zrobić właśnie z tymi grafikami ATC. Tak. Takie grzybkowe. Ale też mam tutaj już motylki naszykowane, żeby to jakoś na motylkach ułożyć. Pokazać. Na tych dwóch motylkach z HDF-ki jakoś tak to chciałam posklejać, żeby to takie było dłuższe. I tu mam fioletowy domek wycięty, żeby go gdzieś tutaj umieścić na tym skrzydełku. I wróżkę. Nie wiem jeszcze. Nie wiem jeszcze jak, ale jakoś to zrobimy. Możecie mi pisać właśnie, co byście chcieli, bo szykują się urodziny okienka w weekend 8-9 czerwiec i bardzo Was serdecznie zapraszam. Już chyba w tą sobotę pojawi się pierwszy post Ani, właśnie taki wspominkowy, zapraszający na tą imprezę, bo posty będą się pojawiać codziennie przez 14 dni. Takie odliczanie do tych urodzin.
I właśnie będzie w takim <laughs> wróżkowym klimacie ten opis. I właśnie w sobotę i w niedzielę odbędą się różne live'y, różne zabawy. Właśnie z okazji piątych urodzin okienka, takich okrągłych. Jako że okrągłe, to tak trochę może huczniej. <laughs> Nie wiem, czy to dobre słowo, Ania mnie poprawi jak coś. Bardzo zapraszam. Będą różne. Będzie Sklejanka, będzie Ewa Lisowska, Ewelina Janiak i jeszcze ktoś, nie pamiętam teraz. Ale tak, bardzo serdecznie zapraszam. A w tym filmie to wszystko. Dajcie znać, jak Wam się podoba. I właśnie jeżeli macie pomysł jakiś na co mogę zrobić na live'ie, to możecie pisać w komentarzach. A ja się z Wami żegnam. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Cześć!